Kapitalnie. Dwie rybki, dziewięćdziesiąt dwa i pół kilo. O, było coś. Także tutaj, tutaj, tutaj e, Wiz, Wiz dobrze doradził. I dobrze, ja, bo już Tomasz mówił, że osiemdziesiąty czwarty można kupić, ale ja dobrze poczekam na to osiemdziesiąty piąty, bo mamy troszeczkę mocniejszy kij, tak? Także... Oho, o proszę, to mi się podoba. Czy nawet tyle żyłki tutaj. Ja śmiało to zrobię na, na pół to przetnę, czyli sto dwadzieścia pięć metrów. Bo może będę gdzieś to wykorzystywał, bo kij jest spoko. Tak dwieście pięćdziesiąt tak asekuracyjnie założyłem, ale widzę, że... O, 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 ładne uderzenie, chwyt się zmienił. Rybka blisko uderzyła, a może teraz seriola dla odmiany. <laughs> O, byłoby dobrze, byłoby dobrze. Ale tak miękko uderzyła, tak, tak delikatnie, no delikatnie. Oho, dobrze, dobrze, dobrze. Czy musi się zmęczyć? Oj, niestety szpula się widzę, to nie wywija, jak żyłka schodzi, tak. No to bak jest niestety. Ale kapitalnie ten kołowrotek zbiera luz na żyłce. Kapitalnie, kapitalnie. Naprawdę czuć, czuć ten ciężar tego spinningu morskiego. Może teraz będzie seriola olbrzymia. Japońska to na pewno nie jest, bo by chwyt nie, był, nie, nie byłby zmieniony, a skoro unikatowy Crackers wyszedł, no to może teraz taka sześćdziesiąt plus unikatowa seriola olbrzymia byłoby zajebiście. No. Eee, <laughs> mam nadzieję, mam nadzieję. No Crackers wyszedł, to to co by tu innego siadło? Przy unik- chyba że Komersonka e, spod powierzchni również bierze, chociaż ja ją łapałem z toni. Tu jeszcze ona w unikacie siedzi, ale no ona pod powierzchnią chyba raczej nie. No zobaczymy. Crackers niby ryba denna, to i siedzi i na dnie, i w toni, i, i pod powierzchnią, także... <clears throat> Ale nie ma takiej pary co ten Crackers. Zdecydowanie nie.
Kurczę, jakby było to, no, no nie spodziewałem się, ile tutaj łowię, może z siedemnaście minut, może osiemnaście, a już kurczę Crackers jako pierwszy się zameldował. Eee, no mi na, na pluga ze środkowej warstwy po, powiedzmy wody. Także no... Ale pewnie też jest pod powierzchnią, także może to być jeszcze, jeszcze komresonka, nie? Może to być jeszcze komresonka, ale liczę, że to będzie seriola. No i kapitalna, kapitalna przygoda. Kapitalna przygoda z morskim spinningiem, naprawdę kapitalna przygoda. Może będzie szansa, może to kamernicę w unikacie wyłowić. Również może pe-, pelamidę w unikacie na jakiegoś małego pilkera. A myślę, że nawet pięć zero będzie spoko. Chociaż to tylko jest do dzie-, o, do dziesięciu kilo. Próbowała mi żyłkę zluzować, a to cwaniara. No dobra. Komersonka czy seriola? Pokaż mnie się. Wolałbym seriolę zdecydowanie do misji. Makrela niestety. <laughs> Okej, też nagram ten klip wideo, czemu nie? pięćdziesiąt cztery kilo. E, taka sobie, taka sobie. Mam zdecydowanie większą, ale nagram, bo to jest na spinning, typowy morski spinning na oceanie, który został kupiony na levelu osiemdziesiątym piątym, który mam. Unikatowa makrela komresonka, dwieście dwadzieścia dwa centymetry i pięćdziesiąt cztery kilo.